Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale Overcooked 2 Dodatek.
Surf and turf.
I dzisiaj będziemy sobie kontynuować tą rozgrywkę. Mamy tutaj misję 3-3, ale zanim to nastąpi, zmieniamy sobie kucharzy. Kogo wybierasz? Ja wybieram może tego teraz.
A ja tego.
No i prawdopodobnie w tym odcinku sobie zakończymy już ten dodatek, co nie zmienia faktu, że na sam koniec zostaną nam jeszcze Keviny do zrobienia. Ale z tymi Kevinami to Wam wytłumaczymy na końcu tego filmu, o co chodzi. A tymczasem skupmy się na tym. Dobra, to co?
No to co?
Musisz mi przekręcić, bo muszę ci jajko dać.
Dobra. 2 razy jajko mi daj i 2 razy mąkę.
Ej, bo pojechałem, widzisz?
Dobra, to rzuć. Dasz radę rzucić?
Chyba nie. Po prostu obrój.
Nieważne.
Jeszcze jedną mąkę, tak?
Tak, jeszcze jedną mąkę.
No i dobra, no i co ja teraz?
Teraz potrzebuję, obróć tymi, bo ja potrzebuję czekolady, jednej czekolady i jednego, wiem.
Ale wiesz, że to się samo obraca. Żebyś nie pojechała czasem.
Krój.
Okej.
Krój i mi daj.
No masz. Robi ci się tam.
Wiem, no to mi podaj. Okej, to się robi.
No i co teraz? Czekamy?
No tak. Pyk, ty mnie musisz a nie! Ty to musisz na patelnię dać.
No to daj.
Ja.
Masz.
Trzymaj. Drugie. Ja cię obracam, dawaj.
Ja.
Dwa.
Od razu tą miskę daj do miksera.
Dobra, 2 jajka, dwie mąki. Znowu.
Masz. Ja, zdążyłem. Obróć mi jeszcze raz. O, to masz gotowe.
Okej. No to możesz od razu ten dać na talerz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś ci to miałem dać.
Mąka, mąka, mąka. Siup.
Masz i tutaj też masz gotowe.
Dobra. Jedno. Obróć mnie jak możesz. A czekaj.
No.
Bo sobie muszę o to ściągnąć, bo mi się zrobiło.
Obrócić?
Tak. Jedno.
Aha, to w taki sposób działa.
Drugie. Obróć. Dasz radę?
Samo się obraca.
Samo się obróci.
Jakieś trofeum my dostali ponadto do stołu, dobrze?
Dobra, okej. Co dalej musimy z tym zrobić? Znowu obróć.
Dobra.
Macko, zamieszanie.
Ej, daj sobie na ten.
Tu, tu.
Aha, i do miksera, tak?
Tak, no.
Okej. Ale bym zrobił.
Jedno. I talerze są.
Okej.
Muszę cię obrócić.
To ja mam.
Wejdź tam.
No dawaj, dawaj, dawaj. Ale daj sobie na miksera to.
No właśnie, no.
Czekaj, jeden talerz, drugi talerz. Obracaj. A to się samo obraca w końcu.
Samo się obróci. Tu masz od razu na patelnię. Jedno i drugie.
Okej. Masz tu talerz gotowy. Bęk, oddaj, odkładaj od razu do miksera.
Okej.
Kolejny talerz.
I mikser.
Dawaj mi kolejne dwie mąki.
Obróć. A, dobra, nieważne. Dwa jaja.
Jajo. Jajo.
Obróć, bo jednej mąki brakuje.
Okej.
Masz tu gotowe do wydania.
Dobra, jedno.
Tu masz jeszcze jedną mąkę. I to masz do wydania.
Okej. I mnie obróć.
Dobra, dobra jest, zajebiście idzie, nie?
No teraz to ogarnęliśmy.
No.
Aha. <laughs> Za każdym razem to samo.
No. Dobra, co ci tu trzeba?
Znowu to samo obróć.
Dobra, ściągnij sobie.
Raz, dwa. O, dam ci to tu na górę, będzie ci lepiej.
Masz? Na pewno bliżej jest. Ej, czas się kończy, trzeba podkręcić tempo.
No. Z czekoladą, no.
Dobra, powinno się udać.
Talerze, dawaj.
A, tu się same respią.
No.
Okej, to jest też uproszczenie bardzo w tej grze.
Dobra, to ci daję.
Dawaj, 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 obracaj.
I to ci daję.
Okej, masz. I masz.
Wkładaj.
To na patelnię oddaję. To, to. Dobra.
Dwie mąki.
No tak, Co?
Zdążymy? Zdążymy?
Nie wiem. Nie powiedziałbym, że jesteśmy wolni. Obróć jeszcze raz, żebyś miała dodatkową mąkę. Bo mi brakło.
Dobra, dawaj na talerze, jak coś od razu.
Ojeju, odjęło nam.
Dawaj, dawaj.
Już. Raz. Dwa.
Raz. Obracaj. Raz. Dwa. O Jezu.
Nie wydałaś.
Okej.
I tutaj czekolada.
Obróć. Obróć.
Dawaj jedno, jedno, jedno. Ale wątpię, żeby się udało, ale niech ci będzie. Masz. Nie, nie zdążymy. Czasu brakuje.
No, bo jeszcze to na patelni by musiało być. A pamiętasz, ile tam było punktów? 460, tak?
Nie, musi się nam udać, bo moim zdaniem tempo było całkiem zajebiste.
Tak, a chyba z tego co pamiętam było 460, więc myślę, że bez problemu. A myślałam, że będzie trudno.
Spoko.
Fajnie ten pies z tą cebulką tańczy. Ty, ty, tu, tu, dupeczka.
Tak jak zwykle.
Gibamy, gibamy, gibamy.
No i udało się. Kolejna misja zrobiona na 3 gwiazdki. W każdym bądź razie w momencie jak graliśmy właśnie tą misję, dostałem tutaj jakieś trofeum. Tam chyba zdążyłem wam przeczytać, co to było za trofeum, ale mniejsza o to. Ok, mamy tutaj kolejną misję, jest to misja 3-4. No i tu chyba będzie ostatnia. No po coś to nacisnęła? Nawet nie wiem, ile tam trzeba było punktów.
Zaraz się pokażę.
840, wydaje się sporo. A, tu będą te wiatry.
Ale zazwyczaj...
Widzisz to?
Ojej.
Trzeba będzie uważać, którędy chodzi. Dobra, rozeznanie misji. Tu się wydaje, tu są talerze, tu się podsysa.
Tutaj daję ten, jak coś.
Dobra, czekaj, pieczarka, tak? No to kroję pieczarę.
Ty, czekaj, ja tam mogę przejść u ciebie? Nie mogę.
O, ty gotujesz, patrz, ja ci to podaję.
Dobra.
Ja mam tutaj, ja wszystko ci kroję.
Dobra,
Ty smażysz, a ja koktajluję.
Dobra, a ja ci... No właśnie. To ja ci muszę dać...
Dobrze jest, rób, rób.
Okej.
Ja muszę kroić, a ty w sumie też możesz kroić.
No ale to czego my tutaj to znosimy?
Daj mi ten podsysacz. Dlatego, że ty robisz znowu te.
Koktajl. Ej, może ja powinienem koktajle robić?
No to masz.
No dobra. A, okej, łapię. To ej, słysz...
Tylko, że wiesz, że my możemy sobie o tu przejść do siebie, a nie, nie możemy.
No ale po co nawet?
Dobra, nieważne.
Dobra.
Talerz, talerz, talerz mi trzeba. A tobie trzeba te kubki.
Masz. Masz.
Masz?
Przynoś mi wszystkie kubki, ja ci wszystkie talerze przyniosłem.
Masz do wydania.
Okej, to jest gotowe. A kto myje tutaj?
Tutaj jest ten. Obydwoje musimy myć, więc tu musimy odkładać. Dobra, następne. Ty będziesz miał arbuzy następne.
Okej. Ja robię z arbuzami mam. A tobie co muszę kroić?
Tak.
Steka.
To drugie, no. Stek, pieczarka, ananas.
Dobra.
Dam radę ci tam rzucić? Nie.
Zabieraj to, bo ja nie mam za bardzo gdzie ci to układać.
No ja właśnie, no...
Dobra.
No to teraz ty mi musisz dać.
Stek, pieczarka i co tam?
Stek, pieczarka, ananas. Możesz rzucać, a nie musisz chodzić tutaj.
No w sumie. Dużo czasu strasznie też na tym tracę. Masz. O cholera.
<gasps>
A co to?
Ja! Jak fajnie. O, zmiana.
Ej, nie ogarniam. Coś się tu pozmieniało.
Czekaj. Dobra, mam. Ogarnęłam.
Ej, a dlaczego nam straci... Moje dania nam zabrało.
No.
Ej, no bez jaj.
Czekaj, bo ja nie wiem, co tu teraz ogarniam.
Rób pierwsze.
Pierwsze? Ale ja nie mam jak. Aha, ty mi tu dajesz.
Ja ci rzucać muszę.
Ja. Dobra.
Masz. Ananasa.
To jest arbuz.
No arbuz, no nieważne. Masz. 3. Potem...
Dobra, ja ci daję, masz.
Aha. A gdzie jest ten podsysacz jak coś?
Pieczara. Pieczara na górze u ciebie.
No dawaj to pieczarę. I jeszcze do tego ananas. No toś mi do wody wyrzuciła.
No to nie wiem, jak ci mam dać. O tak? Gdzie jest ten kubek? Tu. Jeszcze ananasa. Masz tutaj, muszę ci podać. Trzymaj.
Brakuje mi coś do zamówienia.
Pieczarki.
A talerze kto myje? No i nie rzuciłaś tutaj co trzeba.
Przełożysz? Przełóż. Dobra, dawaj 3 razy tego.
Talerze...
Banana. No ty masz talerz na górze.
No ale kto myje talerze?
Obydwoje. Ja ci muszę go podać po prostu. Masz.
Dobra.
Okej.
Co znowu tym razem? 3 razy banany. Robię to. Ja...
Dobra, ja mam tu rożno dla ciebie.
Rób kurde jedzenie, a nie przynoś mi jakiegoś to.
Ale to musisz mieć do zrobienia tego jedzenia. A ty masz znowu moje miksery na górze. Widzisz?
Ja pierdzielę. No weź to rób.
Nie mam w czym.
Ja się już zgubiłem.
Masz na górze miksery moje. No brawo!
Jaka lipa, no nie uda nam się, to jest za trudne.
Aha, teraz ty tam jesteś. Wkładaj to, tego banana. Trzeci banan, włóż go tam. A ty mi dawaj co? Dawaj mi kurczaka i pomidora.
Patrz, ile mamy czasu, a tu trzeba mieć 700.
Kurczak. Wrzuć tego pomidora tam do kurczaka. Wydaj.
Jezu, jaka powalona ta misja.
No jest, owszem. Dobra, co ja ci muszę dać?
Talerz?
Kurczak, dawaj mi kurczaka.
Gdzie tu talerze się myje?
No tym pistoletem.
Gdzie on jest?
A ja wiem, widzę go, nie widzę?
No weź tam się robi, ty widzisz, co się dzieje na dole? Podsysaj to.
Już się zrobiło, ale ja nie widzę tego do gaszenia. Widzisz to w ogóle gdziekolwiek?
Nie. Popieprzona jest ta misja, co tu
Ej, serio, ja tego nie widzę w ogóle. No fajnie. Dalej ja mam twoje rożna, więc ci muszę je nieść oddać.
Daj se spokój, dziewczyno. Tu nie wiem, co... Tu nawet pistoleta nie mamy. Jak my mamy sobie te talerze myć?
Może mamy po prostu na razie po jednym wydać.
Od nowa, bo to jest bez sensu wszystko. Widziałaś, ile czasu nam starczyło, wiesz, ile mieliśmy punktów? Lekko, kurde, 300. A tu trzeba mieć 840, jeszcze lepiej. Powodzenia nam życzę. Pierwsze.
Masz.
Truskawkę rzucaj.
Dobra, to krój sobie też, rzucę ci. Masz. A ja ci pokroję w ten czas arbuza.
Rzuć mi jeszcze. Dobra, mam.
Okej? Będzie szybciej.
Co?
Ja ci rzucę w ten czas arbuza.
No.
Pokroję.
Truskawkę, no. Jezu, ale ty rzucasz to zajebiście. No, jeszcze jeden. Dobra.
Masz. Potem dawaj mi Ja mam.
Gdzie są te kubki pieprzone? No to przynoś je.
Pieczara, ananas i pomidor. A ty mi musisz podsysacz przynieść.
Czekaj, ja muszę wydać, bo mi się wydaje, że ja mam więcej roboty niż ty.
Wydaj, wydaj. Wydaj, wydaj. Pomidorem mi rzuć.
Gdzie masz? Aha.
O tu, rzuć mi go.
No masz.
Dzięki, i podsysacz mi przynieś.
Chora jest ta misja. Już mnie zdenerwowała ta gra. A ja co powinienem?
I talerze <laughs> potrzebuję.
Steka? Jezu, no to kurwa kiedy ja mam coś zdążyć zrobić, jak ty co chwilę coś ode mnie potrzebujesz?
I zaraz będę potrzebowała, żebyś wydał. Jeszcze.
Ja robię drugie. Nie mam czasu.
Proszę.
No wydam, no i co z tego, jak tu fala przyjdzie.
A ja mam pomysł.
No i patrz, nam ta fala tu zabiera wszystko.
A ja mam jeden pomysł, o czym nie pomyśleliśmy.
No, o czym?
No bo ja mam miksery, a ty...
Dobra, rób.
Nie odzywam się.
Jak chciałaś analizę zrobić, trzeba było mi to wcześniej powiedzieć. Nie ogarniam tego, ale spoko. I ananas. No dawaj. Kurczak. Aha, bo tu teraz ty masz za to więcej roboty, tak?
Tak.
Aha, dobra.
Kurczak. Stek.
A talerze?
Na górze.
Ale jak jest tylko jeden czysty, no to ja... Na czym ja to mam umyć?
Już ci daję, no.
Aha, ten pistolet jest tam.
Spokojnie. Masz, tutaj ci leci.
No dawaj. Boże, jaka ta misa jest spieprzona. Co nie?
Wiesz co, leży tam ci stek na ziemi, a pomidor robi się na osobnym rożnie.
Gdzie? Aha. Tu?
Tak, a dodaj tego kurczaka tam.
Gdzie mam dodać? Aha.
No, tego, co się pojczy.
Żebym mógł.
No to jak nie możesz, to odłóż tego kurczaka, na razie dam ci nowego.
No. Tu?
No.
A co z tym? Gdzie ja mam to dać?
Dodam ci pomidora. Do niego może, chyba że on już się zrobił i nie mogę. Mogę, proszę, rób sobie.
No to daj to.
O nie, ja go trzymam. Idę stąd. O widzisz, tu na górze jestem chroniona. I mam twoje żarcie. Bardzo cię proszę. Nie ma za co.
Tak, szkoda, że nam czasu zaraz dodaj mi, bo steka nie mam. A ta mi kurczaka kroi.
Masz kurczak. Masz stek. Masz pomidor.
Gdzie jest ten podsysacz? I gdzie jest ten drut, żeby to nadziać?
Pomidor, kurczak.
Jeżeli się to teraz nie uda, to zrobimy to w następnym odcinku.
A ja będę miała, ja mam po prostu pomysł w tym momencie, jak to zrobić.
Ej!
Masz na talerz od razu.
No i fajnie, odjęło nam, zajebiście.
I drugie jeszcze nie. Nie mam podsysacza.
No i co? Nie. Jak nie masz?
No bo ja się tam nie dostanę do niego.
Dawaj to. Tu masz talerz. No nie mogę.
Dobra.
Popieprzona misja. Pomidor z tym. No.
Dawaj mi 3 banany. A ty znowu moje miksery masz na górze.
Podsysacz.
Miksery.
Ech.
To jest najtrudniejsza misja, jaka może być. Bez kitu. No i jak tu mamy tyle punktów zbierać, jak my mamy ledwo 400?
Niosę ci to rożno. A nie, ja też mam rożno.
No ja się już zgubiłem, nie.
Ej, my tu obydwoje możemy chodzić po całości, widzisz? Teraz my się dzielimy po prostu. Ja robię powiedzmy pierwsze. A ja ci muszę rożno przynieść. Bo ja mam twoje rożno, a ty mój mikser. Daj mi mikser jeden. Masz rożno.
Nie wiem, ja nie ogarniam, to jest trudne dla mnie. Serio. Ty to ogarniasz?
Tak, już mam pomysł na tą misję po prostu.
To w następnym odcinku zrobimy, bo na pewno nam teraz się nie uda.
Szczerze mówiąc, bardzo bym cię prosiła, żebyś przyniósł talerze. Chociaż jeden.
No ale po co, kochanie, jak i tak się już nie uda? Po co ty się tak starasz? No nie rozumiem twojego podejścia.
To chociaż jeden mi tutaj.
Mamy za mało punktów i za mało czasu. Ja bym sobie już dał spokój nawet z tym. To denerwuje mnie, szczerze. Ta misja. Kubków nawet nie mam. Trzeba tak chodzić, to jest takie bez sensu. My ledwo co uzbieraliśmy 523 punkty, a gdzie reszta?
Bo my się źle do tego zabraliśmy, ja ci mówię.
No bo ja nie ogarniam trochę.
A ja mam pomysł po prostu, jak to zrobić w następnym odcinku, bo chyba nie będziemy po raz kolejny tego robić.
Nie, co ty, nie opłaca się.
O, wyrzucę sobie o to. No wyrzucę, nie wyrzucę. No cóż, drodzy Państwo, nie udało.
Ponieśliśmy klęskę, niestety.
Ty.
Tak, tak, wiem, że koniec czasu.
Tacy zniesmaczeni trochę.
I zdam kontynuuj na razie. My sobie wrócimy do tej misji w przyszłym odcinku, bo to jest dramat. Ona jest trudna moim zdaniem, a twoim?
No. Tutaj trzeba mieć swój system.
Niby możemy do cebuli jechać, ale nie...
Do cebulki nie pojedziemy teraz, bo jeszcze nie przeszliśmy tak de facto tej misji tak, jak być powinno, więc cebulka będzie w przyszłym odcinku.
Tak, a tymczasem będziemy obmyślać, jak przejść tą misję na 3 gwiazdki. Tymczasem my się z wami żegnamy. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na pewno już przejdziemy to, bo to jest dramat. Trzymajcie się ciepło i pa pa.
Pa, pa.